Okej, piętnaście dwadzieścia osiem, krótsze. Oświetlona zachodzącym słońcem, z widokiem na osiedle. Zdaje się, że to na ten czas y, ulubione moje miejsce pod brzozami. Dzisiaj jakieś takie odczuwam zapachy, które nie sprzyjają dłuższemu zasiedzeniu. Tak czy siak widok, o właśnie widok, taki oto widok, y, apetyczny, a jeszcze bardziej apetyczny widok, taki oto, taki oto, to, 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 to i jeszcze, i jeszcze to. Przed chwilą, przed chwilą zerwałam, zrywałam osobiście tymi ręcami, kolorowymi ręcami ze śliwy. Ach, kruchej, pachnącej, och, pachnącej historią. E, I wygląda na to, że to są węgierki. Ja, na, ja już roboczo to nazywam, nie wnikając, że to bardzo stara, stara śliwa, starej odmiany, pyszna. I no właśnie. E, więc mam, mam porcję, jakieś oh, hmm, trzy cztery kilo. E, opcja do przejedzenia, do wysmażenia. E, zobaczę, mam śliwki prosto z drzewa, zerwane. I obietnicę, wizję, zamysł, ponieważ ta śliwa, kiedy dzisiaj mm, byłam pod, pod nią, wszystko było pod nią zjedzone przez robaki bądź zgniłe. Kiedy y, zerknęłam w górę i zaczęłam zrywać, wiele, wiele owoców już y, nie nadaje się do jedzenia, a pozostałe są miękkie, idealne, by to zrobić. Więc zamysł jest, by wkrótce, więc jutro, pojutrze znaleźć doń drogę inną niż przed chwilą okazja samochodowa. Więc przygoda, przygoda, przygoda ma różne imiona i piękno ma wiele twarzy i miłość różnie się przejawia. Dzisiaj piątek, dziewiątego sierpnia, na równo, równiutko miesiąc przed wernisażą wystawy. Przed chwilą zdałam sobie sprawę z tego, że to tak, wernisaż to jest połowicznie połowiczne doświadczenie, jakie w nim czuję, potencjał jest taki, że to jest bardziej wieczór autorski i choć nie zdarzyło, nie, nie, nie ułożyło się, nie popłynęło tak, że, do, że, że jest gotowa książka na moje urodziny i książka jest, towarzyszy temu spotkaniu, ale, ale, ale jestem ja. Ja jestem książką, która siebie pisze, która siebie opowiada, więc będzie wieczór autorski z żywą książką. No, to się dzieje. Sama siebie w tej chwili określiłam, zdefiniowałam wieczór autorski z żywą książką. A ponieważ w Górze Mediów jest taki projekt Żywa Książka i spotkania z żywymi książkami, które, którym się, którymi się rozmawia, z którymi się, którym się zadaje pytania. No więc wieczór autorski z żywą książką i wernisaż fotografii pod tytułem Ja i Mauritius. Pokaż mi swoje piękno z cyklu Jeszcze tutaj nie byłam. Już bardziej skomplikować się nie da. Okej. Więc jak najprościej. Piątek jest dzisiaj dniem z definicji mm, moim, takim dla mnie. Żadnego zaabsorbowania wyjazdami do miasta, czyli szukanie sobie rzeczy do zrobienia. Okej. Idealne miejsce, idealne warunki. Śpię długo, bo tego ciało potrzebuje. Wczorajsza joga i w ogóle joga. Joga, ta joga, którą praktykuję w towarzystwie Kasi, to jest majstersztyk. Idealnie, idealnie trafia do mojego ciała. Jestem uskrzydlona tym, co się w trakcie praktyki zadziewa. Jestem zachwycona, zachwycona, raczej doświadczam uczucia zachwytu kiedy podczas każdego ruchu, tego, czego w ciele każdy ruch dotyka, każdy oddech dotyka. Tego, w jaki sposób pobudzam swoje ciało i mówię w ten sposób mu: wow, jesteś dla mnie ważny. Cieszę się, że Cię je mam, że mi pięknie służysz. Sprawiasz, że czuję się w nim pięknie i że sprawia, że poprzez Ciebie czuję swoje piękno, piękno swojego istnienia i je w taki sposób, jaki jesteś i mi służysz, manifestuję. I, i co mi tam? Co mi tam?
Co mi tam, że wiele, wiele detali, kiedy patrzę w lustro, wydają się hmm, jakby ulegać destrukcji w, w oczach tego świata i oczach człowieka bez, bezpowrotnej, bez, no właśnie, że definitywnej. Nie ma czegoś takiego jak definitywnie w oczach, w czuciu człowieka, który wie, że wszystko, co mówi, że coś jest jakieś, opiera się na przekonaniu, które wierzy człowiek i które wierzy większość, tworząc z tego system jako, a, jako zasadę istnienia. Wszystko może być inaczej. I to jest też, e, to jest też e, joga, praktyka jogi, wsłuchanie się w swoje ciało, karmienie je taką uważnością, e, tak wejrzeniem wewnątrz, poruszeniem, e, czuciem życia w każdym ruchu, w każdym miejscu, czucie mm, takim zmysłowym, ciepłym, miękkim e, ruchem pogłaskania, e, właśnie takim ruchem wręcz namiętnym. Ruch namiętny ma w sobie nie tylko sam ruch pogłaskania, ale i taką radość istnienia. To jest, kiedy mówimy o namiętności, zawsze odnosi, odno, odnosi, kiedy człowiek mówi o namiętności tradycyjnie z perspektywy takiego powszechnego, to namiętność kojarzy się z ruchem dwojga ludzi, dwojga kochanków, którzy z uwielbieniem patrzą na siebie, poruszają się przy sobie, ze sobą, czują siebie. W ten sam sposób, taki namiętny, ukochany, takiego ukochania, zachwytu istnienia, ten ruch jest przepiękny w tańcu obojga kochanków, przy czym partnerem w tym ukochaniu może być też ciało. Jest moje ciało. Jest to subtelne bycie ze sobą, szczególnie teraz, kiedy je teraz, nie tylko teraz, ale generalnie i szczególnie, że ciało jest dla mnie, dla mnie posłańcem, komunikatorem, jakby posłańcem, czy Przeka- tak pomiędzy mną na, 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 na poziomie, na wymiarze, e, wymiarze materii, tak jak siebie, e, siebie postrzegam jako, jako tą cząstkę ludzką, grawitującą e, i przejawiającą się w formie ciała, e, a sobą w wymiarze poza, z wymiarze e, poza postrzeganiem zmysłowym, e, inaczej poza postrzeganiem pięcioma zmysłami, ale postrzeganym zmysłami intuicji, zmysłem, zmysłem czucia siebie e, i takim e, wymiernym komunikatorem, nośnikiem informacji jest ciało. No a poza tym jest jeszcze nośnikiem wszelakich informacji e, pięcio, pięciozmysłowych i nie tylko, w doświadczeniu tego świata, który tutaj kreuje, ten, który grawituje, który sprowadza się nie tylko do widzenia, czucia zapachu, słyszenia, ale wszechobejmującego czucia, które wypełnia, które ciało czuje jak tym określoną jakością się wypełnione. To nie jest właśnie z głowy. To wszystko jest, to wszystko, to doświadczenie czucia wypełnia człowieka i właśnie joga. Wczoraj była joga niesamowita. Niby pozycje stojące, obszar miednicy, obszar barków. Uwielbiam jogę teraz, ponieważ jest absolutnie genialną odpowiedzią na moje zapytanie o, o oddech, o uczucie zakorkowania i o uczucie otwarcia. Będąc, wchodz-, decydując, hmm, kiedy wchodzę w związek z mężczyzną, obserwuję, obserwuję, to jest bardzo ciekawe w moim doświadczeniu, to zdaje się, właśnie dzisiaj sobie wyliczyłam, że to wydarza się osiem miesięcy temu, Po długim, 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 długim byciu ze sobą, by siebie po prostu poznać i, i znaleźć taką sobie oparcie na tyle, by się na sobie opierać i mieć świadomość tego, na ile jest, co jest moje, a co nie moje i te gotowości do, do, do wejścia w relację z drugim człowiekiem na bardzo głębokim poziomie, na otwarcia, absolutnego otwarcia, co jest jednocześnie wyzwaniem, by się nie rozproszyć w drugim człowieku, szczególnie w mężczyźnie, który z natury tego świata jest gwarantem bezpieczeństwa i wydaje się dać to, czego kobieta potrzebuje. Więc można się w tym rozproszyć. I ja pamiętam, że wtedy spotkałam się z takimi swoimi różnymi zamknięciami w sobie. I otwieram się, a kiedy się otwieram coraz bardziej, coraz bardziej, choć wychodzę z poziomu absolutnego zaufania, to okazuje się, że z tą otwartością, szczególnie na siebie, czego ja chcę, co kocham, co lubię, jest różnie, pojawia się potrzeba otwartości głębszej. Nie mam pojęcia, w czym rzecz, ale tym samym pojawia się coś takiego jak uczucie zatkania i to jest fizyczne uczucie, że nie, czasami niełatwo mi złapać oddech. I ta joga teraz, od samego początku, od maja, cały czas, cały czas za każdym razem jest otwarcie, poszerzenie, otwarcie barków, poszerzenie klatki piersiowej, pogłębienie oddechu, ale nade wszystko otwarcie klatki piersiowej, coraz więcej i więcej. I ostatnio mam takie wrażenie, że coś takiego mnie wypełnia, że ledwie się we mnie mieści. Że ledwie się we mnie mieści. I kiedy na, podczas praktyki jogi na barki Kasia kładzie mi ciężarki, czuję ulgę. I to jest właśnie to, co w tej chwili, zanim wypnie koniec, koniec, za siedem, sześć, osiem sekund chciałam na tej chwili powiedzieć, będąc w popołudniowym słońcu. Do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.